Kolejny piękny dzień w parku dinożarłów. Chcieliście kolejny odcinek, więc dla was nagrywam, bo jesteście super widzami, tak więc zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i lecimy. Kolejny piękny dzień. Brawo, dostajesz dzienną nagrodę, bo się logowałem wczoraj, to dzisiaj dostałem nagrodę. Zbierz, proszę bardzo, dostałem jeden kamyk, więc spoko. trzysta siedemdziesiąt osiem golda do odebrania, bardzo dobrze. E, w ogóle jak mówiłem, e, chcieliście więcej odcinków, więc no nagrywam dla was. W sumie pod poprzednim odcinkiem, czyli pod pierwszym, napisaliście sto trzydzieści komentarzy, tak więc jest to dużo, jest to dużo, nie ma co ukrywać. E, oczywiście na starcie zapraszam was także na mojego Instagrama, linka macie w opisie, a my tutaj oczywiście będziemy sobie aktywować Velociraptora. Proszę bardzo, mamy raptora takiego. Jak widać, widzowie się cieszą tutaj. No, co do Instagrama, oczywiście linka macie w opisie, koniecznie wbijajcie. Ja wam to obiecuję, że już niedługo będzie jakby konkurs na gemy i zasilenia i on będzie, tylko jeszcze musimy się dogadać z innymi youtuberami. I ten konkurs się odbędzie, więc warto Instagrama już teraz śledzić, żeby później nie było, że nie będziecie na bieżąco. Dobra, lecimy na jakąś wyprawę. Tutaj jak widzicie składamy sobie po prostu dinozaury i potrzebujemy różnych kości, więc jakby możemy złożyć kolejnego Velociraptora. Ale dobra, zobaczymy jak nam to pójdzie. Postaram się dzisiaj jakieś reklamy może porobić. Chodźmy może tutaj, osiemdziesiąt dziewięć, lecimy na wykopaliska. Proszę, u, podkowa. Chyba nie będę narzekał. Cóż to takiego? Dobra, jeszcze nie wiem co to jest, pod, to, co, co daje podkowa, ale okej. Okay. Starożytny skarb, dokończ wykopaliska, ja się tym zajmę. Dobra, spoko. Znalazłem starożytny skarb, czyli po prostu zwykłą podkowę na to wychodzi. Dobra, wykopujemy tutaj. Weźmy sobie tak, bo musimy złożyć tutaj jakby tą głowę całą, co nie? Pyk, pyk, no może być ciężko, w sensie no jakby mamy prawie całość, tu widzę, że jest jakby część. Nie wiem, czy uda nam się wszystko złożyć, w sensie no tutaj zawsze jest problem, żeby tą ostatnią kostkę znaleźć, co nie? I wydaje mi się, że myślę, że będzie ciężko. Dobra, mamy dużo do wyboru, więc spróbujmy tu może. Be- bardzo ryzykownie, ale jakby no na tym polegają wykopaliska. Nie zawsze znajduje się to, co chce się chce. Dobra, e, myślę, że użyję sobie reklamy, żeby jeszcze tutaj troszeczkę pokopać. Reklama obejrzana, lecimy dalej. No mamy trzy kilofy, a mamy cztery miejsca do wykopania, więc jakby to jest jakby albo się uda, no i udało się za pierwszym razem, więc nie będę tutaj narzekał. Okej, dobra, mamy to, złożyliśmy. E, podsumowanie kopania. No dobra, powrót do parku, bo to jest jedna rzecz, którą możemy zrobić. E, przedmiot, który znaleźliśmy, będzie pamiątką naszych wspólnych wypraw. Zbudujmy więc magazyn antyków, by przechować takie znaleziska. Ulala, to niezłe tutaj będą znaleziska z tego co widzę. Dobra, wchodzimy sobie tutaj. Mamy podkowę, jakby tych znalezisk jest sporo i nawet jakieś tutaj wipowskie są. Okej, dobra, to trzeba będzie wszystko sobie obczaić. W ogóle mam jakby, a właśnie, mnogość gatunków. Dobra, mam cały czas jakby pierwszy level. E, teraz chyba nie. W sumie wbiłem pierwszy, okej.
Pierwsze zadanie wykonane. Postaraj się wypełnić również pozostałe. Otrzymasz za to nagrody i odblokujesz nowe rzeczy. Dobra, spoko. Jakie mamy w ogóle zadania? Osiągnij dziesięć punktów popularności. <laughs> Dobra. E, ulepsz dinozaura do poziomu drugiego. No dobra, mogę jakiegoś dinożarła ulepszyć? Nie mogę, ale jakby dobra, to jakby mamy trochę części, więc pyk. Udało nam się stworzyć kolejnego amonita. Super, więc jakby mamy drugi egzemplarz tego dinozaura. Możliwe, że z ich połączenia wyjdzie coś ciekawego. Ulala! Dobra, ostrożnie upuść jednego z naszych pupili na drugiego. Dobrze. No halo. Pup. No, halo. Proszę tutaj... Nie, chyba nic z tego nie będzie. O, dobra, jest połączenie. Dobra, mamy nowe połączenie. Co to będzie? Ależ ulepszony. Łapka w górę. Jej. I chyba udało mi się wykonać na wielkiego elektronika, dokładnie jak w symulacji. No i super. Lepsze dinozaury zwiększą popularność twojego parku. Sądzę, że będziemy mogli powtórzyć to kilka razy. Dobra, czyli one będą po prostu ewoluowały. Dobra, ewolucja zrobiona. Super, mamy dziesiąty poziom prestiżu osiągnąć, więc spróbujemy to zrobić. Jest jakaś łapka w górę. Aha, możemy ulepszyć. sześć tysięcy monet. Wow, i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć ewolucji jest tego amonita. A ciebie? Velociraptorku ile jest? Też jest sześć. Ua, dobra. To może być ciekawe naprawdę, tylko że trzeba po prostu tutaj dużo poodkrywać tych dinozaurów, e, żeby to miało sens. No i sporo trzeba pograć, więc jakby lecimy sobie na kolejne wykopaliska. Czy mogę już przejść dalej? Czwarty poziom jest wymagany, więc te questy musimy zrobić. E, dziesięć wypraw musimy ukończyć, więc jeszcze dwie wyprawy i będziemy w stanie tutaj... Jeszcze dwie wyprawy będziemy w stanie pójść jakby chyba dalej, tak mi się wydaje, chociaż trzeci level wbiję. No dobra, zobaczymy, dobra, kostka, cyk, cyk. Pierwsze mamy złożone, bardzo dobrze. Zbierzmy sobie te monety może. No właśnie, teraz pytanie. Pytanie, gdzie coś będzie ukryte. Tu obstawiam, że będzie. Nie myliłem się. Pyk, dobra, dwie części. Tu będzie na pewno, bo to w pobliżu. Dobrze. I jeszcze jeden kawałek kostki. No, tylko gdzie on może być? Tu obstawiam. Proszę, niech będzie tutaj, bo jakby... No to musi być to. Trafionet. No dzisiaj mam szczęście, widzicie, w pierwszym odcinku nie miałem takiego szczęścia, a tutaj nam się oczywiście udało. Czy mogę kopać ponownie? No chyba mogę, co nie? Za sto monet. No dobra, to kop ponownie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, jak wezmę kopanie jeszcze raz. Ua, tu już jakiś bardziej zaawansowany chyba poziom. Ale z tego co widzę, nie będzie źle, nie będzie źle. Cyk, cyk, sobie to poaktywujemy wszystko. Wszystkie kości zostaną aktywowane. Dobra, tu wykopmy, bo tu na pewno jest kostka, której potrzebujemy. Mm, tu może być w środku jakoś. Tak obstawiam. Nie, dostaliśmy monetę. Dobra, tutaj. No nie uda nam się, nie uda nam się. Jedną złożyliśmy i Dwie złożyliśmy. Dobra, no to sobie obejrzymy jeszcze jedną reklamę. No i trzy kilofy dodatkowe zostały aktywowane. Tylko czy trafię na dobre miejsce? To nie jest dobre miejsce. Spróbujmy może tutaj. No, proszę, proszę. I też nic nie ma. To może tutaj. Czuję, że to będą kiepskie wykopaliska. W sensie, no brakło nam tej jednej kostki. Nie brakło, ale fart, dobra, udało się. Udało się po raz kolejny. Ja nie wiem, jak ja to robię. Wracamy do parku. Mamy super kostki, więc jakby e, możemy sobie coś tutaj porobić. Mamy coś takiego. Ale tu jeszcze nam brakuje z tego, co widzę. A to będzie kolejny amonit. Tu będzie coś grubszego. Ale tu potrzeba dużo kostek. Patrzcie, ile kostek potrzeba na takiego dinożarła. Co nie? Dobra, mamy jakby tyle i mamy jeszcze jedną taką, co mi się udało złożyć, więc jeszcze dwie króciutkie i będziemy mieli kolejnego Velociraptora, którego będziemy mogli tutaj oczywiście jakby e, połączyć, więc jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. E, coś chyba osiągnąłem tutaj, tak jest, dobra, okej. Trzeci level, osiągnij dziesięć punktów popularności. Jak się zdobywa te punkty popularności? Okej. Więcej dinozaurów to większa popularność, większe dochody. Czyli musimy jakby tutaj kolejnego dinozaura aktywować. No, czyli musimy zdobyć kolejnego dinozaura, żeby mieć więcej punktów popularności, żeby tutaj aktywować nasz park i dostać się do czwartego poziomu. Tych poziomów tutaj może być dużo, może być dużo jakby, więc spróbujmy. Tu mogę gdzieś kliknąć? Nie, to są te pierwsze wykopaliska. Dobra, to już wszystko się nam tutaj wyjaśniło. Musimy zebrać po prostu jak najwięcej kostek po raz kolejny. Dobra. E, o, same krótkie, dobrze, to mi pasuje nawet, powiem wam szczerze, bo akurat krótkich to ja potrzebuję tutaj. E, I dobra, tu będzie, bo widzę, że jest coś ukryte. Oj, nietrafione. Dobra, to może tu, tak na środku powiedzmy, się ukrywa jakaś? Jest, dobra, mamy dwie. Oczywiście standardowo yy, ja obejrzę <laughs> zaraz reklamę. Wy w tym czasie możecie wbić na Instagramka. Linka macie standardowo w opisie. Dobra, życzcie mi powodzenia, yy, tak więc kopiemy tutaj, <laughs> nie wiem czemu, ale to jest moneta i nie wiem czemu liczyłem, że będzie coś więcej, więc jakby gdzieś tu ukrywa się jeszcze jeden fragment kostki. Tutaj może? Tak, spróbujmy z tej prawej strony, bo tak nie zaglądam niby. Nope, a spróbujmy tutaj w rogu może. Kurde, liczę na to, że... Liczę na to, że to będzie tutaj. No niestety, musimy zakończyć nasze wykopaliska. Dwie kostki znalezione, więc jakby bardzo fajnie. I chyba to nam w zupełności wystarczy, żeby stworzyć, tak jest, kolejnego Velociraptorka. Jest! Velociraptor aktywowany! I uwaga, uwaga, będzie ewolucja Velociraptora. Siup! I co z tego wyjdzie? Wyjdzie... <laughs> Co to jest za śmieszek jakiś? No, dostałem lajki za nowego dinozaura. Czym ty jesteś? Jesteś Velociraptorem, ale takim jakby innego poziomu. Nieważne, udało nam się wykonać zadanie, mamy kolejne nowe zadanka, więc bardzo fajnie. Taka dość przyjemna ta gra, powiem wam szczerze. Nie ma tutaj jakoś reklam i tak dalej, więc mnie to giga cieszy. I mamy czwarty level, w końcu mamy upragniony czwarty level, co oznacza, że możemy iść na Grubsze wykopaliska. Mamy teraz dostęp do nowych wykopalisk. Super. Wybierz tę lokację, by znaleźć kości nowych dinozaurów. Bez, jasne, biorę to. Jakby to jest to, co chcemy. Ulala. Dobra, to może być już ciężkie. W sensie wygląda to dość tak samo, powiedzmy. Tak myślałem, że będzie ciężkie, ale dobra, jakby cyk, yy, to będzie tu, to będzie jakiś inny nowy dinozaur, tylko nie wiem, czy uda mi się go złożyć jeszcze na dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że łapy w górę zostawione, to się postaramy, żeby dzisiaj się go udało złożyć. Ej, w sumie pierwsze wykopaliska fajne, bo jakby dwie kostki złożyliśmy. Za jednym zamachem tu coś będzie. I może to będzie to, czego ja szukam. Nie, tu może. Też pewnie nie będzie. No, tak myślałem. Dobra, to może tu. I akurat jak obejrzę reklamę, będę miał trzy dodatkowe kilofy. O, diamencik. Nie ma co narzekać. No cóż, no musimy znowu reklamki <laughs> oglądać. No to lecimy. Teraz jakby tutaj na luzaczku, bo wiemy na pewno, że no w którymś się trafi. Nawet w pierwszym się trafiło, więc gitara. Dobra, jakby wykopmy to, skoro mamy dodatkowe te kilofy, bo i takich później nie będę mógł użyć. Może tutaj będzie jakiś diamencik albo, nie wiem, coś bardziej przydatnego. Na przykład moneta. No kilka golda zawsze spoko. Dobra, powrót do parku oczywiście. I mamy tutaj coś nowego. To będzie jakiś pterodaktyl, ja już to widzę jakby. Dobra, pyk, pierwsza kostka, głowa, druga kostka, no i to na razie tyle, co możemy, tyle, co możemy zrobić tutaj, więc chyba polecimy sobie, właśnie, tutaj mam jakiś ten. Dobra, przejrzyjmy sobie, co tu mamy ciekawego. Jeszcze będą jakieś trzy dodatkowe budowle z tego, co widzę. Możemy skarbiec ulepszyć. Mamy tutaj, o proszę bardzo, Velociraptor, poziom drugi, Velociraptor, poziom pierwszy. O, tak one sobie tutaj wyglądają, bardzo fajnie. E, dobra, tylko że my musimy jakby teraz pójść na kolejne wykopaliska, bo na razie chyba nie możemy nic zrobić, tak? Mamy sobie Velociraptora, tu będziemy mieli kolejnego. A zobaczmy w ustawieniach, może coś jest, język, autorzy, zmień imię, zmień wiek, bla bla bla, nic tutaj ciekawego w opcjach z tego co widzę nie ma. Ale tu mamy coś, jakby coś nowego. Co to jest? Jakby, chwila, bo to jest jakby... A, tu mamy to, tu mamy to, a tu mamy jeszcze coś, tylko że to jest wymagany poziom dziesiąty, trzydziesty, dobra. Czy jest jakaś misja, którą mogę wykonać? Ulepsz amonita do poziomu trzeciego. No dobra, czy ty jesteś na drugim poziomie? Pyk. sześć tysięcy. sześć tysięcy? Nie mam tyle pieniędzy niestety, więc jakby potrzebujemy więcej odwiedzających, żeby to się nam opłaciło, a póki co możemy sobie lecieć na kolejne wykopaliska. Może się tego pterodaktyla jeszcze nam tutaj uda e, złożyć. Jedna kostka tylko, tak? Ciekawe, no dobra. Dość łatwe wykopaliska, jakby one się trafiają chyba randomowo, wiecie, jak takie mam wrażenie, bo jakby cyk i zrobione, co nie, kop ponownie. No dobra, no to lecimy i tym razem mamy, o, trochę więcej tutaj. Ale też łatwo, co nie? Też łatwo. Tu musimy wykopać na pewno. To sobie dajmy od razu tu, to dajmy tu, to tutaj. No i teraz kwestia, gdzie się ukrywa ten jeden fragment? Może tu? Tak mi się wydaje. Moneta. No nie, może tu?
No i został nam tylko jakby no... Fart. To był fart, widzowie. To był fart, że się nam udało. To był fart, ale dobra. Weźmiemy sobie jeszcze raz wykopiemy, bo my tutaj jakby no walczymy o tego pterodaktyla, więc... E, więc będzie tutaj pterodaktyl odblokowywany. Dobra. E, tutaj. E, tutaj. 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 Jedną kostkę złożyliśmy sobie tak o, bez większego problemu. Tu na pewno musimy wykopać, tylko czy nam starczy to? Chyba nie, wiecie. Oj, źle wykopałem. Bardzo źle, bardzo źle. Chociaż... No źle. Dobra, powinienem to wykopać tak naprawdę. Więc zobaczymy i tu będziemy mieli tą część i tylko brakuje nam tej górnej części. No dobra, tak więc spróbujmy. Obstawiam, że tu to nie będzie, tu też nie, to musi być na górze, bo jakby te dwie, te trzy są przykryte, więc a logicznie myśląc, to tutaj właśnie na górze zdobędziemy tą trzecią kostkę. Dobra, czy już mogę złożyć? A, bo to jest jakaś część innego dinożarła. Czekajcie, może na razie nie będę używał tych kostek, tylko zrobię taki myk. No, może być ciężko. Dobra, mam jakby cztery takie, więc spoko. Zrobimy tak i niestety nie mamy innych, więc jakby to tyle, co możemy zrobić z naszego raptora. E, w sensie no z tego, z pterodaktyla naszego tutaj. E, więc spoko i co? No chyba to tyle w tym odcinku. Tak sobie pograliśmy chwilę. Chcieliście kolejny odcineczek, więc nagrałem. Więc mam nadzieję, że się wam oczywiście podobało. E, na ekranie wyświetlają wam się standardowo dwa inne filmy. Sobie kliknijcie, obejrzyjcie, może jakiś Scary Teacher was zainteresuje. E, Zapraszam także na mój drugi kanał Admiros Plus. Również możecie teraz kliknąć i sobie go zasubskrybować, będzie mi niezmiernie miło. No i co? To tyle w tym odcinku. Do zobaczenia, do następnego. Trzymajcie się, cześć!